O, już otwarte. Ale kapie, nie wierzę, no. Żeby telefon robił za parasol, tego jeszcze nie było. Dzień dobry, cześć i czołem. To Jankes. Patrzcie, ludzie z parasolkami trzaskają. Może zapytam, czy ja mógłbym się u pani schować pod parasolem na chwilkę? Nie bardzo? Nie, no, nie bardzo. Pani była bardzo zajęta. Cześć wam, czołem! No, jest ekipa. Pytanie brzmi następująco, gdzie jest Jankes? Cześć, Staszek Karpiel się odezwał. Gdzie jest Jankes? Trochę wam zdradzę, powiedzmy, obiektów, które gdzieś tam, się pojawiają. Dołączyła Patrycja, cześć Patrycja, cześć Jankes, cześć Mikołaj. Yeah. Słuchajcie, szybko mówcie, bo moknę, jak chcę wejść do środka. Kto pierwszy powie, gdzie jest Jankes, co to za miejscówa, ten zostanie zwycięzcą. No, dawajcie. Cześć, tutaj nie ma. La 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 la, siema od Maxa. Słuchajcie, ja tu nie mam czasu, już moknę, no. Kto mi powie, gdzie jest Jankes? To jest Europejska Stolica Kultury 2016 roku. Kurde, chyba nie ma odpowiedzi jeszcze. To jest miejscowa na...
To było dobre. <laughs> A to zdjęcie, bardzo mi się to podoba.
Co było dobre? Które zdjęcie?
To w tej chwili.
W tej chwili?
Tak.
Proszę pani, to jest... Jesteśmy na żywo na całym świecie. Jak pani ma na imię?
Magdalena.
Pani Madziu, mogę się schować pod parasolem trochę?
Bardzo proszę.
O.
Wszystkiego dobrego.
No właśnie dla wszystkich, bo zapytałem się, gdzie jesteśmy, ktoś napisał Gdańsk, czy to jest... Jest Wrocław, jest! Marta była pierwsza. Daję buziaka.
Ja jestem... Wszystkiego dobrego.
Jeszcze trzeci raz?
<laughs> Jeszcze trzeci raz.
No dobra, na urodziny, dobra.
Wszystkiego dobrego. Na urodziny.
Cześć, buźka, leć, pa, fajnie wyglądasz.
Buźka, pa. Dziękuję.
Słuchajcie, jesteśmy we Wrocławiu, ale fajni ludzie. Trochę mi coś tu paruje, no przecież to kapie cały czas, no.
Jankes, dawaj do środka.
Już?
Siemaneczko.
Nie wierzę, jesteś.
Troszkę pada.
Słuchajcie,
Widziałem, że zmokłeś, ale widziałem, że ktoś odgadnął, gdzie jesteśmy.
<clears throat> jesteśmy we Wrocławiu, a wbijamy się tutaj, zobaczcie, to jest to miejsce.
Gdzie się wbijamy? Bał Bar. Tu bawimy się kiedy? W sobotę? W sobotę się bawimy.
Sobota 22 dzień października. Tu jest ulica, zobaczcie, pokażę wam jeszcze ulicę. Ja pierdziu, przecież ja nie potrafię machać tym, no. Po jakiejś szkole nie powinienem pójść. Jest?
Świdnicka ile? 12 przez 16.
4...
16. 12 przez 16.
12 przez 16.
Na Świdnickiej. Dawaj do środka, bo naprawdę
Pokażemy wam, że już jest otwarte.
już jest otwarte i wchodzimy.
Już otwarte. Dobra, wbijamy. Chodź. Ten facet, który teraz się pojawił. Ja pierdziu, trzeba to jakoś przetrzeć. Czekaj. Oczywiście Wojtek.
Siemaneczko, jestem szefem tego klubu.
Wojtek z Dobra, czyli możemy wejść.
Możemy, wchodzimy, zapraszam. To jest mój klub.
No dobra.
W sobotę będzie to mój klub, więc wchodzimy. Pokaż jeszcze logo, o co tu w tym wszystkim chodzi.
Bez selekcji. Tararara, no świeci totalnie, no i widać za bardzo, no. Wbijamy się do klubu Valentine'a. Jesteśmy w Baobarze we Wrocławiu. 3, 4, dzień dobry!
Dzień dobry!
Dobra, jest ekipa, oni się przygotowują, a przede wszystkim przygotowuje się do imprezy, która odbędzie się tutaj w sobotę. Ten oto gentleman.
Jestem tutaj, będzie też Jankes i będziecie wy. Liczę na was, że tutaj będziecie, głosowaliście na mnie przez cały konkurs, przez całe 2 tygodnie trwania tego konkursu.
Gaduła.
Gaduła, musi być gaduła, bo dzięki temu właśnie na mnie głosowaliście, oddawaliście na mnie głosy, a Jankes, właśnie ten człowiek mnie wybrał.
Słuchajcie, dobra, potrzymaj selfiaka i gadaj do ludzi, wytłumacz, na czym polega projekt Klub, a ja sobie przetrę okulary, no bo i zdejmę kurtałę.
Trzymam. Gadam do ludzi. Przetrzyj sobie okulary, zdejmij kurtałem.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Gadam cały czas. Projekt Klub, czyli będziemy się bawić właśnie w tym klubie od godziny 22, 22.10. Dobrze wyglądasz, przecieraj te swoje okulary.
<laughs>
Wpadajcie tutaj już w sobotę o godzinie 22. Widzimy się z wami, wejściówki są, pewnie, że są, łubu dubu, niech żyje prezes klubu, czyli ja. No tak komentują.
Miałeś wytłumacz, na czym polega, komentują, teraz są komentarze.
No komentują, no przecież to nie...
Hej, od Julii.
Siema Kinia.
Na czym polega projekt Klub?
Projekt Klub polegał na stworzeniu swojego pomysłu na imprezę, najgorętszą imprezę tego roku. Ja taką imprezę wymyśliłem,
Siadaj, bo jestem stary, będziesz trzeba usiąść sobie. No.
nakręciłem filmik na temat swojego projektu Klub, wysłałem, później męczyłem was przez całe 2 tygodnie, żebyście na mnie głosowali, oddawali głosy, wrzucałem live'y, wrzucałem zdjęcia, wrzucałem filmiki na YouTubie, wszystko wrzucałem na Instagramie również, tam też mnie szukajcie, bo będziemy informować na bieżąco, co będzie w naszym klubie, co będzie się działo 22.10. Ten cały parkiet tutaj wszędzie, gdzie przed chwilą pokazywaliśmy, spłonie. Spłonie parkiet?
Za chwilę, no właśnie, bo impreza twoja nazywa się Dance on Fire, tak?
On fire, tak.
Okej. Dobrze, jeszcze raz. Poukładajmy te wszystkie piękne, piękne klocki. Patrz, jaki ładny.
Masz kijek na... No, masz kija na twarzy.
A, mam kija na twarzy. A już nie mam, a już nie ma.
Dobra.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Teraz ja mam, dobra.
Projekt Klub polega na tym właśnie, że rzeczywiście ludzie z zajawą na porządny melanż.
Tak.
Melanż taki, wiecie, no, z prawdziwego zdarzenia.
Wysyłali zgłoszenia.
Wysyłali swoje zgłoszenia.
Tysiące zgłoszeń.
To jest, nie było nad miliony zgłoszeń.
Miliony.
Wybraliśmy kilka zgłoszeń, dokładnie 4 imprezy właśnie odbywają się w naszym kraju. Już byliśmy w Krakowie.
Byliśmy w Krakowie, byliśmy w Olsztynie.
Tam zgubiłem kartę kredytową i swoją bluzę ładną.
A ja godność, ale <laughs> myślę, że za niedługo ją odnajdę, więc spokojnie zapraszam tutaj do Wrocławia, żebyście...
Dobrze? Czekaj, no tak później po kolei. Później był, co za dziadostwo, no.
A, dobra. Co za dziadostwo.
Później był jeszcze Olsztyn.
Był Olsztyn.
Byliśmy tydzień temu w Olsztynie, było naprawdę cudownie.
Zgubiłeś coś?
Nie, nie zgubiłem niczego.
To dobrze.
Było naprawdę pięknie. Kończyliśmy w pokoju u Thompsona. I warto rzeczywiście przebywać, bo te imprezy, to, że wychodzimy z klubu, nie znaczy, że one się po prostu później kończą, tak?
Okej. Tak.
Ale no warto gdzieś tam się do nas podpiąć i dalej z nami, powiedzmy, melanżować do białego rana.
Do białego rana.
Tym razem nawet zdążyłem na śniadanie. No dobra, najbliższa sobota, kolejna wymarzona impreza szefa klubu. Tego oto dżentelmena Wojtka.
Właśnie mnie.
Wojtek Dance on Fire, tak się nazywa ta impreza.
Tak.
Połaźmy trochę po klubie i opowiadaj, co się tutaj dzisiaj wydarzy w sobotę.
Chodźmy. Co się tutaj wydarzy? Idziemy po parkiecie, który już w sobotę cały spłonie, ale spokojnie, bo mamy taki gadżet, który nam pomoże. Gdzie jest ten gadżet?
Mamy tutaj gadżet, czyli gaśnicę. Na pewno jak parkiet spłonie, ugasimy to wszystko, więc bądźcie spokojni, gaśnica będzie nie tylko jedna, będzie ich więcej. Idziemy do naszej DJ-ki, gdzie będzie...
Dobra, pokażemy ją. Pokażemy od tyłu.
Dobra.
O. Jest DJ-a.
Tu.
Kto będzie grał? Kogo zobaczymy za DJ-ką?
Będzie krakowski DJ, będzie live act na saksofonie, czyli muzyka na żywo. Zapraszam serdecznie, nieczęsto można to spotkać w klubie. Muzyka na żywo na saksofonie. Będzie DJ Komar, czyli koleś, który wygrał ten właśnie konkurs i robił imprezę w Krakowie. Tam był niezły melanż, więc myślę, że tutaj sobie poradzi u mnie i zagra naprawdę dobrze. Będzie taniec, będą tancerze z grupy Black and White, z Mam Talent, będą tańczyć też na tym parkiecie, będzie świetny pokaz. Będzie Psycho Dolls, czyli taniec z ogniem.
Okej, a jakiś dress code? Jak się ubrać na tą imprezę?
Myślę, że elegancko, jesteśmy elegancko i na luzie.
Elegancko! A na przykład jak jest to Dance on Fire, to elegancko możemy się ubrać na przykład w strój strażaka?
Taki casual. Strażaka, jeszcze ja. Każdy, kto przyjdzie w stroju strażaka, na pewno wymyślimy jakieś fajne promocje na naszym barze, który jest gdzieś tutaj. Przychodźcie, koszulki straż pożarna, będziemy myśleć, będą albo w hełmach strażackich.
Teraz mamy jeszcze, no, to też bardzo ładny pomysł. Przedstawiam jeszcze dziewczynę, która jest menadżerką tego zacnego miejsca, czyli Baobaru we Wrocławiu, czołem.
Ale do soboty. W
No właśnie.
A no właśnie w sobotę nie, w sobotę zamienimy się, tak
sobotę zamienimy się.
Ty naprawdę nie boisz się oddać w ręce tego jegomościa ten piękny klub?
będzie zmienisz, ale i tak. No boję się, żeby nam nie spłonęło tutaj nic, ale no jak jest gaśnica, to jest okej.
Nie, nie spłonie.
Jest też hydrant, nie wiem, czy widzieliście tam w razie czego.
Będziemy gasić.
A, hydrant też jest.
Jest hydrant.
No dobrze.
Jest hydrant, jest gaśnica.
Także damy radę.
Ale naprawdę jak spłonie, to i tak to wszystko ugasimy, więc nie bój się nic.
Dobrze, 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 dobrze.
No dobra, to przypomnijmy jeszcze raz, gdzie będziemy w sobotę?
Baubar, Wrocław, Świdnicka 12/16.
I nie mówisz R, ale ładnie. R, R.
Ry, mówię ry.
A
Świdnicka, Bałbar.
Ry.
takie R, takie oszukane trochę.
Bałbar.
Nie wiem, czasami.
Co jeszcze my powiemy? Dziękuję ci bardzo. Co powiemy na temat jeszcze tej imprezy? No, opowiadaj, chłopaku.
Że będzie lał się Valentine's, to jest pewne akurat, bo jest to impreza właśnie Valentine'sa, więc będzie go dużo. Będzie cały bar, który już tutaj się przygotowuje właśnie dla was, właśnie na sobotę. I właśnie on będzie się lał. Będzie się Jankę pił Valentine'sa, Driny, będziesz tutaj?
Wszystko będziemy pić, proszę pana, oczywiście, że tak. Jedzie, jedzie straż ogniowa i dyskoteka gra. Napisał Michał przed chwilą, patrzymy.
No i pojedzie straż ogniowa, właśnie będzie przed klubem, myślę, że będzie dużo ognia, będzie czerwony dywan, bo taki sobie wymarzyłem.
Czerwony dywan będzie?
Czerwony dywan, na pewno zaprosimy wszystkich, bo znajomi moi, którzy na mnie głosowali, pytali, czy będzie czerwony dywan.
Bardzo dobrze.
A mówię, będzie, a czemu nie?
Będzie.
Jestem tu szefem, to będzie czerwony dywan właśnie dla moich znajomych i dla ludzi, którzy na mnie głosowali, a było ich naprawdę ponad 1800, więc troszkę sporo tych głosów na mnie było. Co tam mordy? Adam Komar-Komorowski, czyli DJ, który w sobotę u mnie będzie grał. Siema Adam Komar-Komorowski.
Pozdrowienia mordy, co tam mordy? No dobra, no gramy, no przygotowujemy się.
Co tam mordy? No.
Dobra, okej, koniec tego biadolenia. Słuchajcie, jak widzicie, przygotowania trwają. Sobota, najbliższa sobota, wszystkie drogi prowadzą do Wrocławia, do Wrocławia.
Do Wrocławia.
Jak tylko sobie chcecie, do europejskiej stolicy kultury. Tutaj porządnie balujemy, przypomnijmy to Baubar.
Whisky moja żono. Baobar, klub Baobar.
Valentine, stay true, właśnie to jest nasze hasło. I widzimy się tutaj o godzinie 22. Ja was wszystkich będę witał na czerwonym dywanie. Będzie ogień, będzie Jankes, będzie Thompson i będziemy się na pewno świetnie bawić do południa, a może i dłużej.
Dobrze mówi chłopak, będziemy kończyć, trzymajcie się, która jest godzina? No po prawie godzina 13, będziemy kończyć, zmykamy. Widzimy się w sobotę we Wrocławiu w Bałbarze Świdnicka. Świdnicka?
12?
12 przez 16, przecież to jest wszystko proste, proszę Państwa, Wrocław.
Przez 16.
We Wrocławiu mają halę stulecia, a my tutaj zrobimy imprezę stulecia.
Imprezę. Stulecia.
Stay true!
True!
Hej!
Siemaneczko.
Jak to się włącza?
Tutaj masz takie zakończ.
Będzie ogień, napisała Kaj Sylwia.
Będzie ogień, nara siema, jak straż, toń.